Witaj, Waldek Uberna z tej strony. Dziś już po kijkowym szlaku. Nie nagrałem filmiku porannego, ale teraz, idąc na taki krótki spacer, postanowiłem przekazać Ci kilka moich dzisiejszych przemyśleń. Tytuł tego filmiku to M L M. Szczęście czy nieszczęście? Chcę powiedzieć kilka słów o branży, która jest absolutnie fenomenalną branżą, branżą bardzo dynamicznie się rozwijającą, branżą, do której przystępuje każdego dnia bardzo, bardzo wielu ludzi. Ale chcę powiedzieć o takich dwóch aspektach jakby tej branży. To znaczy, marketing sieciowy może być dla Ciebie szczęściem, może być dla Ciebie nieszczęściem. Może tak się stać z kilku różnych powodów. Mówię o tym temacie, ponieważ sądzę, że mogę coś na ten temat powiedzieć, ponieważ branżę tą poznałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, kiedy mieszkałem w Kanadzie czasowo i przez pierwszy okres do, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w pierwszej firmie um, zarobiłem w granicach sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych około, generując dla firmy blisko dwadzieścia milionów złotych. Natomiast w drugiej od dwa tysiące trzeciego roku, będąc do dziś, z-, zbliżam się do dwóch milionów dochodu, e, generując w tym czasie dla firmy o, tak blisko sześćdziesiąt milionów złotych obrotu. E, szczęście czy nieszczęście marketing sieciowy? Mówię to, mm, czy przy-, myślałem dzisiaj o tym temacie z tego względu, że, em, przez te lata widziałem ludzi, którzy bądź osiągnęli przepiękne sukcesy i można je porównać do tych pięknej alejki tam z tyłu za mną, w widoku Słubic, a, przepięknej, przepięknej, a, przepiękne topole, mm, porastające wał, a inni z kolei jak te tutaj suche drzewa, a, mimo tego, że są, ileś czasu już są, ileś czasu spędzili w marketingu, ale ten ich wynik wygląda jak te tutaj suche drzewa, które ktoś bezmyślnie poobcinał i po prostu wyschły, wyschły. Dlaczego tak jest? Dlaczego i dla jednych marketing sieciowy jest szczęściem, a dla innych jest wręcz nieszczęściem? Przede wszystkim dlatego, że, dlatego, że <clears throat> jest to biznes wolnych ludzi dla wolnych ludzi. Ten biznes jest tak zdefiniowany, tak, takie ma założenia, że pozwala nam w pełni dysponować czasem. Pozwala nam budować go tak, jak chcemy go budować. Pozwala nam, e, na to, żebyśmy mogli włożyć w niego całą swoją kreatywność. Pozwala, daje takie możliwości. I tu się pojawia problem. Tu się pojawia problem, dlatego że dla niektórych ludzi jest to fantastyczne wyzwolenie, jest to fantastyczne szczęście mieć coś takiego w swoich rękach. Wykorzystują to naprawdę na maksa, e, robią coś wspaniałego z tego przedsięwzięcia, a wielu, wielu, wielu innych ludzi, em, usypia. Powoduje, że te możliwości, które ten biznes przynosi, <clears throat> czy może te To, w jaki sposób jest zdefiniowany, sprawia, że po prostu są w tym biznesie, mają go, mówią, że są w nim, ale tak naprawdę nie są specjalnie skłonni, aby się uczyć, nie są specjalnie skłonni do tego, żeby rozwijać się w tym przedsięwzięciu. Słyszą często o sukcesach innych i traktują te sukcesy, jakby dla tych innych te sukcesy spadły z nieba, jakby oni nie wypracowywali je w trudzie, w pocie, w ciężkiej pracy. Wiem, że przez te wiele lat narosło wiele różnych mitów i te lata sprawiły postrzeganie właśnie takie marketingu, ale pomyśl sobie dzisiaj o tym, jak ty uważasz, czy, czy rzeczywiście tak nie jest? Czy to rzeczywiście nie jest prawdą, że dla jednych to przedsięwzięcie będzie szczęściem, dla innych będzie nieszczęściem? Jednym pozwoli się fantastycznie rozwinąć, pomóc całej masie wielu, wielu ludzi, a dla wielu innych może byłoby lepiej, żeby w ogóle go nie zaczynali. Może byłoby lepiej, żeby w ogóle się na nim nie skupiali. Może byłoby znacznie lepiej, <clears throat> żeby um, swoją inspirację, swój talent włożyli w coś zupełnie innego, gdzie będą zmuszeni w pewien sposób coś robić, zmuszeni działać, zmuszeni rozwijać um, działalność, za którą się wezmą, czy wykonywać pracę, którą prowadzą. Tyle z tych moich dzisiejszych przemyśleń. I mm, absolutnie albo szczęście, albo nieszczęście. Jak podejdziesz do tego? Jak się za to zabierzesz? Jak będziesz to traktował? Bo ta szansa jest naprawdę ogromna. Wszystko będzie absolutnie w Twoich rękach. Wszystko w Twoich rękach. <clears throat> Tyle na dzisiaj. Jeśli to, co Ci powiedziałem, ma dla Ciebie wartość, przedstawia jakąś wartość, może sprawia, że, że nasuną Ci się pewne refleksje, przemyślenia, <clears throat> to cieszę się ogromnie. Proszę Cię, zasubskrybuj mój kanał YouTube'owy, dodaj mnie do znajomych, do Facebooka. I tyle. Tyle na to dzisiejsze przejście. Tamten Frankfurt tu Ci niedawno pokazywałem, <laughs> most graniczny, a tu z tyłu moje kochane Słubice, tu z naszym portem rzecznym na Odrze. Do zobaczenia, trzymaj się, hej.